Witam na moim kanale. Dzisiaj otworzymy sobie karnet. Już się nie mogę doczekać. Teraz mamy to, mamy Charlie i... No i zaczynamy. Może nam się uda wbić Leona, ale pierw błyskotki. Okej, tutaj do Leona. Kurde, no. Dużo może nam się uda zdobyć. Błyskotki, monety. I jak ja się jaram. Okej, błyskotki. Szkoda, że nie ma tych skrzynek, bo to było fajne. Teraz się tak szybko otwiera ten karnet. Ja cię kręcę, już jestem na 15. poziomie, panie. Co jest? Okej, 160. Okej, okej. Spray, ten spray jest mega fajny, dlatego go w ogóle kupowałem karnet, bo ten spray jest mega koks. Żetony, okej. I teraz...
Oh my God! Wow!
Charlie, let's go! Okej, teraz wybieramy na niej odznaki oraz punkty do Leona. Zobaczcie, ile w ogóle ich jest! Matko, ja miałem przecież 850! Ja cię kręcę, okej. A ja myślę, że ja wbiję z 1400 na bank. Te monety, ikona graczy, one są mega fajne. O, to jest ostatni karnet za gemy, dlatego chciałem go kupić. W ogóle chcę wbić 15 tysięcy pucharków. To jest dla mnie moje marzenie, mam już 14 tysięcy, a ja chcę bić te 15 tysięcy. Już zbliżamy się do końca, lecz no jeszcze punkty. Kurde no. Charlie, a nie, nie udało się punktu do Leona zdobyć, ale mamy expa i mamy monety. Okej, o, za darmo jest w sklepie odznaka, kiedy się kupi Charlie, taka bardziej zdyszona Charlie. Okej, misję. Jest, mamy to, mamy to, mamy te 1000, okej. Okej, kupujemy, mamy to. Słuchajcie, mamy hiperdoładowanie do Spike'a, bardzo się cieszę. Teraz sobie ulepszymy panią Charlie, sorka, że tak w szybkim tempie, ale po prostu nie chciałem się tego pokazywać. Okej, już od razu do niej kupmy wyposażenie. No i co, no? Za niedługo będziemy kończyć ten odcinek. Miło mi, że oglądacie. Pa!